Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku na kanale z Phasmo, moi drodzy, czyli jak zwykle dzisiaj obłęd, tak, może w końcu nam się uda to. Koteł przyszedł na przywitanie, witaj kocie, witaj kocie. No, Edgefieldzik dzisiaj, moi drodzy, kurczę, ja wstałem troszkę później niż zwykle, bo wczoraj trochę siedziałem, nie powiem. Troszkę się zasiedziałem, dlatego szybko się bieram za nagrywanie, bo zaraz do roboty, także tak to się prezentuje, moi drodzy. Dave Bailey. Dziękuję bardzo. Psychika, czujnik ruchu, I M F, a chyba jakieś suby doszły, więc tutaj trzeba oczywiście być bardzo, wiecie, miłym człowiekiem i zobaczyć, o, Magda zasubskrybowała, dziękuję bardzo Magda za suba, kurczę. Eee, no, Wiktor, wiadomo, dwa dni temu, dziękuję bardzo Wiktor, kurczę. Eee, Azaz Angel i T P i T D, moi drodzy. Także dziękuję wam za subskrypcję wszystkim, moi drodzy. No i co? No i bez zbędnego gadania lecimy. Jak lubicie fazę, pamiętajcie o tym lajkajcie, o subskrypcji, jeżeli jeszcze nie posiadacie, komentarzu, jeżeli chcecie, no i tyle. Także lecimy, zobaczymy. No co, kocie, jedz sobie, wcinaj, wcinaj, wariatko mała, no. Eee, także ja na drugie zmiany, moi drodzy, dlatego w szlafroczku, bo dopiero wstałem. I od razu do nagrywania, no bo jednak trzeba, nieprawdaż? Content wrzucić chociaż jedno, wiecie, no chociaż kurczę. Odcinek jeden na YouTube, nie? No, by się przydało chyba. No dobra, so, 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 so. Jak gierka nam wyjdzie, zobaczymy. No fucking clue. No clue, no clue, moi drodzy, no dobra. Mm, bonerek trzeba znaleźć, wiadomo jak jest. Wiadomo jak jest, okej, bezpieczniki są tutaj, bardzo miło. Jajt. Dobra. Cool, cool. Spoko. Mówię, chciałem dzisiaj wstać szybciej, żeby to nagrać, moi drodzy, ale powiem, że dzisiaj nie wiem, no tak mi się nie chciało. Chciałem spać do dwunastej dwadzieścia, ale mówię, no nie, no tak to tylko to się nie robi, nie wyrobisz z nagrywką nawet, no nie ma szans nawet. Nie wiem jak ja to... O, tutaj fajny high spot, spoko. Otworzymy sobie tą, tą szafkę na fulla, żeby mieć potem, wiecie, łatwy do niej dostęp, że tak powiem. Mamy I M F w ręku, może odpalony taki, wiecie, bo to kto wie, może jakiś teleport w raj fifkowy i T P. Wszystko jest możliwe. Yy, no dobra, na razie Bonera nie ma. Obstawiam, że jest w ostatnim pokoju tutaj w tym. Wiecie jak jest na tej mapie. Wiecie jak na tej mapie jest, nie? O, dotknął drzwi sobie, wow, które? Yy, nie wiem, które. What the fuck? Tutaj te, okej, hello there. Zdjęcia nie będę robił na chama. Ale rzucę tutaj I M F już, bo dlaczego by nie? Dlaczego by nie, moi drodzy? Dlaczego by nie? No, także zaczynamy tydzień, moi drodzy. Cykl zaczynamy na nowo, okej. Cykl zaczynamy na nowo, moi drodzy, no. Mam nadzieję, że dwójki szybko miną, bo to są zmiany, których nienawidzę. Okej, kolega tutaj gości chyba... Nie wiem, w których lokacjach.
Okej. Czy ja znajdę bonerka? Halo? Kurde, no. Where is the boner? Światło coś zrobił. Chyba nie Mara, co? Nie wiem, czy on zapalił, czy zgasił. No, no way, bro. No way, man. Halo, boner tutaj jak zwykle? Nie? No nie gadaj, proszę ty. Nie róbcie mi tego. Okej, jest, patrzcie jak skitrany. What the fuck, bro? No that's kinda scammed, bro. Dobra, idziemy, moi drodzy, bo on tutaj działa. No chyba zgasił światło tutaj. Więc jednak może to być marka w razie W. No okej, on jest raczej tutaj ogólnie w tym obszarze, tak mi się wydaje, ponieważ otwiera dużo drzwi. Tamte nawet otworzył, ale nie wiem jak. Chyba ręcza takiego miał po prostu. Dobra, okej, rzucimy tutaj to, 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 dobra, no. Okej, ta latarka to może bardziej tak tutaj, o. No, niech tak będzie już. A, remoncik, klasiko. O kurde, nasz tutaj znak musi być zostawiony, moi drodzy, pamiętajcie. Pamiętajcie, pamiętajcie. Dobra, yy, a więc... Yy, weźmy sól, U V i temperaturę na początku. Wiecie, tak inaczej troszeczkę. Zacznijmy tego investigate'a. Dlatego, że kurczę, tam od razu freezing breatha miałem lekkiego, więc yy, dobra, dajmy koło tych drzwi, dajmy koło kibelowych drzwi, dajmy tutaj koło tych drzwi. Dobra. Nice, nice, nice. U V-kę sobie rzućmy tutaj. Ok, Temperaturen machen meinen fyzowen. cztery stopy. No to tutaj ewidentnie to jest, nie? A jak wejdę do tego pokoju, to raczej będzie mniejsza, nie? Będzie większa. Tak, o Jezus. Proszę, moi drodzy. Rzucił Gagrim chyba. Tak mi się wydaje. No, dokładnie. The fuck? Tylko, kurczę, ten ręcz to on ma taki spory, bym powiedział. Jak on tutaj nawet tutaj rzuca. trzynaście stopni tu jest niby, no tak średnio powinien. Hmm. Wezmę Gagriego oczywiście do siebie, tutaj pod bok. O. Iś. Idealnie. Dobra. No okej. O ty. No ma ręcz ogólnie chłop naprawdę duży dość. O kurwa, jeszcze Dirty Water naraz. Tylko czemu on nie stepuje w tą sól jakby, bro? To się tyle dzieje, a chłop, no się, mamy tutaj sól rozłożoną i tutaj on jest niby i co? I nagle... The fuck? The fuck is this shit? No tu jest trzynaście stopni, ty. Okej, jest to bardzo dziwne ogólnie, powiem wam szczerze, naprawdę. Jest to dość dziwna sprawa. No ale cóż, no duszki lubią tutaj tak działać sobie, nieprawdaż? Weźmy to, to i weźmy krucyfiksa, ponieważ yy, no kolega jest ewidentnie aktywny. Kolega, koleżanka, Dave, no kolega, kolega.
Prawda jest aktywny, więc nie wiem, gdzie dać do końca tego krucyfiksa. Dajmy może tak tutaj. Iś. Dotknął to, zróbmy fotę na interakcję. Mam nadzieję, że się zaliczy. Dobrze, dziękuję. Ale ta sól, kurczę, i sassy troszkę, moi drodzy. Trochę susi. Nie wiem, czy nie wrajfik jakiś albo coś takiego, nie? Bo rzeczywiście. Are you here? Are you close? Gdzie on rzucił teraz? Ja pieprzę, co się odpieprza. Nie lubię tej lokacji, jak jest, powiem wam. Tutaj nagle rzucił, tak? No to powodzenia, ja pieprzę. Excuse me. Chore, moi drodzy, chore. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Are you here? Okej, moi drodzy. Y to jest raczej cała lokacja, ta tutaj, aż tu i aż tam. Nieprawdaż? No, ja pieprzę. Kolega ma dość dużo tutaj, dlatego może ta sól nie jest tknięta. No weźmy ogólnie sól wszystką, bo trzeba sprawdzić ogólnie to, bo to może być wrajfik ogólnie, nie? To może być naprawdę wrajfik. Więc y, wezmę sobie dwie sole. Wbiję sobie, a nie mam psychę chyba questa, jo? Ja. No bo to jest trochę zastanawiające, naprawdę nie powiem. O, temu obrócił łeb w ogóle. Mm, how fucking nice. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj. No i dajmy jedno jeszcze może tutaj na wyjściu, albo tutaj. No jest to interesujące, naprawdę. No nie wiem, czy to nie jest wrajfik. Raczej bym strzelał w rajfa, bo tyle jest tej soli rozłożonej, że ja pieprzę. Czyli, moi drodzy, projektor I M F-ik ta. Spirit Boxik, ale... Może ten projektor, wiecie, no bo raczej jest to wrajf ogólnie, nie? Raczej to jest wrajfik, także chodzi, chodzi o pro-, projektor. Spirit Boxa nie chcę wam powiedzieć ogólnie. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie zaznaczę sobie te dowody, wiecie o co chodzi, tak, tak, wiecie, tak. Tak sobie zaznaczymy po prostu, tak wiecie o co chodzi, tak o. Dobra, kamerka. Weźmy sobie czujnik, mamy też questa pod czujnik. Możemy czujnik dawać na przykład właśnie na soli i zobaczyć, czy on w ogóle właśnie tutaj na przykład chodzi sobie, nie? Bo no, sorry, ale w takie cuda to ja nie wierzę, nie? Ogólnie. E, tutaj chyba dać będzie najlepiej, mi się wydaje. No dobra. No kurde, no patrzcie, ile tej soli jest, naprawdę jakby. Bo czujnik też nie wykrywa jakoś niesamowicie teraz, trochę, trochę popieprzone to jest dla mnie. Hmm, hmm, hmm. Iś, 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 bierzemy czujniki. No dobra. I też by się przydał jeszcze, kurczę, chyba drugi jednak doc, wiecie, bo tak, kurczę...
No, jest to zastanawiające naprawdę w cholerę, nie? Powiem wam szczerze, że jest to dość ciekawa gra. No dobra. Myślałem, że to jest Ghost Event, on po prostu zadzwonił sobie. The fuck. Gdzie ty zadzwoniłeś, kolego? Tutaj? Okej, what the actual fuck. No, powiem tak, no... Yy... Nie wiem, co tu się odpieprza naprawdę. Czujnik nagle działa tutaj, naprawdę, a sól co? Ale tutaj ciągle pokazuje pokój? No, cztery trzy, no. Nie wiem, jakby zawsze na tym Tanglewoodzie jakoś takie rzeczy się odpieprzają, że jest to niesamowite ogólnie dla mnie, nie? Nie będę wam ukrywał ogólnie, ale tam jest czujnik, który działa. Więc chodźmy tu na razie z kamerą najwyżej, postawmy ją tutaj. I na razie po prostu nakierujmy tutaj wprost ten projektor i zobaczmy, może akurat zobaczymy dotsa jakiegoś, nie? Ta kamera to bardziej nie może być lewitu-, lewitująca? Hmm. O ty kurewko, ty! Ja pieprzę, Boże jedyny. Patrzcie, on się zaraz pił na soli i nic się nie dzieje, to jest raczej wrajf, no. To jest, moi drodzy, raczej wrajfik, no. O kurde. Może już hunt, kolego? Kulturalnie. To on tam teraz stepuje dużo, więc... Aż jak światło zgaśnie, to będzie można wyjść. Holy shit, man. That's kinda intense. Not gonna lie, broski. Okej, po. Okej, bezpieczniki down, jo. Psychy nie mamy dwadzieścia pięć, więc trochę, kurczę... Ja pieprzę. A, są on. The fuck? Mhm. Ta sól wszystka jest cała, ty, no, bro. No nie, no to jakby jest sto procent wrajfik, nie? To... Okej, kolega, y, robi hunta za huntem, interesujące. Problem jest taki, że na pieprzonego wrajfa ciężko jest zrobić perfekta, ponieważ mało rzeczy się dzieje. W sensie, wiecie, sól nie zrobimy. A pieprze, tego nie zrobimy. On mnie zje tutaj. A jak psycha by mi spadła do rzeczywiście dwudziestu pięciu, to byśmy sobie pilcy wszystkie wzięli i byłoby, wiecie, prościej o wiele, nie? Farmić te wszystkie zdjęcia. Shit, man. Co tu się dzieje?
Chyba po co? Ja, ewidentnie po. No kurczę, kolega jest dziki dzik, nie? Okej, chodźmy po smudge'a najpierw, w razie co, takiego wiecie, ratunkowego jednego. Jakby koleżka miał rzeczywiście nagle okazję nas zabić, to fajnie jakbyśmy tego uniknęli. Dobra. Nawet nie wiem, jaki to jest dowód, nie? Ale po prostu wiem, że to jest Wraith i tak wysrane w ten dowód, jak to widać, co tu się odpieprza, nie? Oj, zobaczcie. Jakoś coś mi czułem na gardle, że siedzi. Ciekawe. Ten czujnik ruchu, który działa ciągle, ten chyba, co? Włączył radio. Dobra. Spoko. A, nie włączył radia. Zajebiście. Dobra, wiecie co? Niestety i tak ja nie mam niesamowicie dużo czasu dzisiaj. No wiem, że to mógł być Perfect Investigate, ale... Przez to, że ja dzisiaj nie wstałem jakoś niesamowicie szybko, to chyba... Zważając, która jest godzina, bo widzę. Puknął chyba. Robimy zdjęcia na czuja po prostu. O, dobrze zrobiłem. Ale fajnie jakbyś tam chociaż to, to zaliczyło, nie? Tutaj na tego, na tą psychę. Nie jestem mad. I teraz włączył to. Iś. Teraz jo. Kurde, jedno zdjęcie nas kosztowało. Nie wiem, czy bym otworzył. Mógł być perfekt rzeczywiście zaraz, nie? Ale spieprzyłem akcję troszkę. Shit, man. No ale kurczę, to radio nie chodziło wcześniej, tak mi się wydawało. No ale najwidoczniej chodziło, a jestem debil. No cóż. Klasik, moi drodzy, klasik. Okay, well, I see you, right. Pieprzony. Pieprzony kasztanie, nie zjesz mnie. Not today. Not today, bitch. No ta psychika jest zastanawiająca, że ciągle mamy tak, tak dużo tej psychy, nie? Pieprzona. No niech spadnie. Mi się i tak nie będzie perfekta, sadgę. Jedno zdjęcie, Boże, Piotrze. Dlaczego? O, Jezus Maria, ja mam talent, nie? Moi drodzy, mamy szansę zrobić ob tego, właśnie finally perfekta. To ja oczywiście odpieprzam manianę, nie? No ale wiecie, no... Musi tak być, musi. Chodźmy po smudge'a. No bo chociaż to jedno zdjęcie jeszcze zapełnić, nie? Nie wiem, psychika mi nie zlatuje, co jest dość przykre. Can you throw something one more time, please, bro? Tylko że jak się zrespi we mnie, to już będzie G G, nie? Hello, David. Can you do something? Okej, okay, ruszył te drzwi. Bardzo dziękuję. No i dobra, i teraz możemy w ciemności, moi drodzy, totalnej siedzieć, żeby się zaczął hunt i żeby mi psycha spadła. Jakby no, nie widzę problemu w tym. Tylko no, spieprzyłem, spieprzyłem po całości. Spieprzyłem po całości, moi drodzy. Było blisko. O, hancik.
Muszę, musimy patrzeć na niego trochę bardziej, wiecie, to wtedy psycha mi zejdzie lekko. O, idzie, idzie. Dobra, zamykam, kolego, sorry, ale nie jesteś tu mile widziany. Witaj, kocie, łasisz się mi do nogi, miło. Ta psychika jest naprawdę duża ciągle, nie? Popieprzone to jest. Troszkę chore, bym rzekł. Po hancie, jo. Wspaniale. No halo, psychika, proszę. Ja pieprzę, popieprzone. Chłop nie robił jakichś niesamowitych eventów niestety, dlatego psycha ciągle mi nie spada, nie? Tak ogólnie rzecz biorąc. O, Gagri tutaj? What the fuck, man? What are you doing here, step sister? Te czujniki działają, nie? Fest. Czujniki działają, fest. Bo ta psychika, no kurde. Denerwuje mnie to. Nie mogę tyle czekać, niestety. To jest minusy, moi drodzy, nagrywania przed dwójkami właśnie, kurczę. Więc człowiek chce się wyspać też, ale też chce fajnie, kurczę, tutaj właśnie wyjść w miarę i się przygotować do roboty, nie? Dobra, wiecie co, i tak nie będzie to perfekt, także ja niestety tutaj to oleję tego questa, bo nie będę czekał. Prawie i prefe-, prawie perfekt, i tak by nie był przez to zdjęcie jedno, bo myślałem, że włączył to radio, bo słyszałem nagle. No ale dobra, wywalone, chociaż duch odgadnięty, tak, przez naszą, że tak powiem, wiedzę. Więc chociaż tyle dobrze. Nie narzekam, bo troszkę pitosku będzie i tak ten pitos to bardziej w sumie pod, pod, pod odgadnięcia ducha gram pod tą grę. Ale nice, wrajfik, moi drodzy. No i co? Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Możecie mi życzyć miłego, kurde, w robocie. Mam nadzieję, że szybko minie pierwszy tydzień, nie się pierwszy tydzień, pierwszy dzień tygodnia. No i co? I tyle. Także dzięki za obecność, moi drodzy, za nowe suby, za komentarze, za lajki, za wszystko, za to, że jesteście. Także trzymajcie się do następnego i pa pa.